Geografia bez granic to przejaw interdyscyplinarnego podejścia do badań naukowych. Przyszłość nauki to właśnie interdyscyplinarność, a miejsce geografii jako nauki łączącej różne środowiska jest niezwykle ważne.
Jeśli miałem powiedzieć, co jest głównie przedmiotem badań geografii, to jest to krajobraz. Krajobraz kryje w sobie środowisko przyrodnicze, środowisko gospodarcze, środowisko człowieka, środowisko społeczne, w którym żyjemy.
I łączymy tutaj różne środowiska, różne sposoby myślenia, ale też różne aspekty. Bo z jednej strony, od strony naukowej, bo nauka poznaje nowe elementy, nowe zjawiska, wyjaśnia. Te działania naukowe pozwalają nam odkryć nowe zjawiska, przeanalizować, zrozumieć i wyjaśnić, ale również mamy istotny ten element, do czego to się ma przydać. Jeżeli tu rozmawiamy o tej aplikacyjności, która dzisiaj bardzo często tu wybrzmiała, czyli do czego jest to przydatne. I już mamy kolejny element. Ale to wszystko nie miałoby żadnego sensu bez edukacji, bo my musimy to komuś przekazać.
Jesteśmy w tej chwili na etapie reformy systemu edukacji w Polsce, dlatego dyskusja na temat geografii szkolnej jest bardzo istotna, ponieważ zmienia się trochę miejsce w szkole tej naszej geografii.
Zmienia się bardzo w ogóle wizerunek samego geografa. Zabiegamy o to, żeby ta pozycja geografa jako profesjonalisty przenikała do bardzo takich środowisk eksperckich, żebyśmy zbudowali właśnie wizję geografii użytecznej społecznie i takiej eksperckiej.
Już kilkanaście lat temu zatem zrodził się pomysł na zorganizowanie wydarzenia kulturalnego, które łączyłoby z sobą naukę i sztukę. I cieszę się ogromnie, że przy okazji Kongresu Geografii Polskiej to wydarzenie będziemy inaugurowali już dzisiaj.
Myślę, że przede wszystkim, żeby dotrzeć do świadomości odbiorcy, nie możemy mówić tylko faktami naukowymi. To, kiedy wzbudzimy ich emocje, kiedy poruszymy ich zmysły właśnie przez doświadczenia artystyczne, słuchowe, wzrokowe, dotykowe, powodują, że ta geografia w różnych wymiarach staje się im bliższa.